Biograd na Moru. Marek, jak tam z paliwem? Czyli trzeba wejść trochę do góry, żeby zapłacić za bilet.
I paragon.
Miłośnicy Gry o Tron muszą wiedzieć, że ona była filmowana nie tylko w Dubrowniku, ale również właśnie w Szybeniku.
Cześć, witajcie w nowym vlogu. My już po śniadanku, więc zaraz się zbieramy i gdzieś wyruszamy. A gdzie?
Chcemy jechać do Szybenika, a jeżeli coś po drodze zobaczymy, no to staniemy i też nakręcimy jakiś króciutki filmik.
Więc ruszamy.
Biograd na Moru. Podjechaliśmy na stację benzynową, kwiecień dwa tysiące dwudziesty trzeci. Marek, jak tam z paliwem?
Litr paliwa euro trzydzieści dziewięć.
dziewięćdziesiątka piątka?
Tak.
Okej. Jeszcze no, widoczek.
Jadąc jadranską magistralą w stronę Szybenika, zatrzymaliśmy się przed Szybeńskim Mostem na parkingu, żeby podziwiać przepiękną panoramę, którą teraz możecie zobaczyć. W oddali widać Szybenik. Miejsca do parkowania jest sporo, jest tam też hotel, notabene panorama, więc warto się zatrzymać i zrobić kilka ślicznych zdjęć.
Już zbliżamy się do Szybenika. Zobaczcie, jeżeli komuś potrzebną, potrzebne są sklepy, to mamy y, ich tutaj dużo. To jest jeszcze przed samym Szybenikiem, zanim się wjedzie na Stare Miasto. Przed nami na wzgórzu już widać twierdzę. I jedziemy w stronę już Starego Miasta w Szybeniku.
Nie, powolutku. Zobaczcie, jak wąsko.
W Szybeniku jest wiele wąskich uliczek, jak widzicie. Google Maps bardzo często pokazuje szybsze trasy, jakieś skróty. Trzeba bardzo uważać, zwłaszcza jak się ma trochę większy samochód.
Jesteśmy już pod twierdzą w Szybeniku.
Musieliśmy kupić bilet parkingowy. Godzina kosztuje osiemdziesiąt centów.
Tak, a parking jest nie za duży. Ten zaraz przy twierdzy, tak, że tak, żeby było tak bliziutko.
Generalnie jest problem, żeby znaleźć miejsca parkingowe.
Jesteśmy przy wejściu. Zobaczmy, ile kosztują bilety. Dorośli dziesięć euro, dzieci sześć i pół euro i bilet rodzinny dwadzieścia trzy euro. Forteca Świętego Michała. Na razie weszliśmy tymi schodami i jeszcze nie mieliśmy zapłacić. O, to już widzę, będzie u góry. Trzeba, czyli trzeba wejść trochę do góry, żeby zapłacić za bilet. Zobaczcie, i tutaj dopiero będzie ta budka z biletami, a już jesteśmy w sumie w tej twierdzy.
Kupiliśmy już dwa bilety po dziesięć eurasów każdy. I tak, w cenie biletu dostajecie taką mapkę, mapkę tego zamku z jakimś takim rysem historycznym. To tak wyglądają bileciki. Proszę bardzo.
Poczekaj, zrobię zbliżenie.
Tak.
Mhm.
I paragon.
Tak, ale zobaczcie, już pierwsza rzecz, którą pewnie widzicie, to przecudny wy-, y, widok.
Weszliśmy do środka, tu jest jakiś punkt informacyjny. Także idziemy dalej zwiedzać.
Cysterna.
To jest
Ja, to je to isto. To je on i brat njegov. Ja. Kuć ne?
Multimedialne wystawy. Wszystko w tych murach stworzone tutaj. Zobaczcie. Tutaj piec do wypiekania chleba. Odbywają się też koncerty. Jest taka na, scena na zewnątrz. To jest właśnie ta scena na, na świeżym powietrzu. Byliście tu kiedyś na koncercie? Jesteśmy teraz pod tą sceną i tutaj normalnie jest bar, ale teraz jest zamknięty.
Jesteśmy na samym szczycie twierdzy. Zobaczcie, jaki piękny widok. Zresztą tu wszędzie są piękne widoki. Stare miasto.
Marek mówi, że dron w ogóle tu nie jest potrzebny.
No nie.
Skończyliśmy zwiedzanie fortecy. Tak minimum to tak z pół godziny.
Tak, myślimy, myślimy, wydaje nam się, że z pół godzinki spokojnie wystarczy, ale też można sobie poczuć klimacik, sobie pochodzić, popatrzeć i pooglądać fajne widoczki, zresztą zobaczycie. No to tak godzinkę może można zarezerwować spokojnie.
Tak, tak. No chyba, że ktoś chce jeszcze więcej.
Tak. <laughs> A teraz wąskimi uliczkami Szybenika zdążamy do katedry Świętego Jakuba.
To prawda. Jesteśmy w ogrodzie Świętego Wawrzyńca. I od razu restauracyjka. Miłośnicy Gry o Tron muszą wiedzieć, że ona była filmowana nie tylko w Dubrowniku, ale również właśnie w Szybeniku.
Za mną widoczna jest katedra Świętego Jakuba w Szybeniku. Katedra Świętego Jakuba została wybudowana w piętnastym wieku, łączy style renesansowe i gotyckie. Z kopułą jest to kościół rzymskokatolicki trójnawowy. W dwutysięcznym roku została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO.
Widzieliście, katedra jest teraz w renowacji. Normalnie się płaci wstęp, no chyba że idziecie na mszę świętą.
To wtedy nie musicie płacić, także... Ale warto wejść, zobaczcie, zobaczycie, naprawdę przepiękna kopuła, widać ją z, ze środka. Także no, tak?
Pokazałam właśnie na filmie. Mhm. I na tym już kończymy naszą wycieczkę po Szybeniku.
Żegnamy się z Szybenikiem. Zawsze jak tutaj wracamy do Szybenika, mamy to samo wrażenie, że po prostu przepiękne miasteczko, przepiękny klimat, fajne wąskie uliczki, takie troszeczkę jak Dubrownik. Mnie osobiście się lepiej podoba niż Dubrownik, ale kwestia gustu, ale naprawdę warto tu przyjechać, no chociażby pospacerować sobie właśnie tymi uliczkami, zjeść nawet jakiegoś loda, a może wypić sobie jakąś kawkę na obrzeżu. Naprawdę bardzo fajnie. Czasami nawet niedoceniane to miasteczko, powiem wam szczerze, właściwie miasteczko, no takie miasto, to nie jest takie sobie miasteczko. Na dwie rzeczy jednak zwróćcie uwagę, tutaj jest zawsze problem z parkowaniem i dobrze zobaczcie, gdzie zaparkować sobie wcześniej, żeby sobie to wyznaczyć, to miejsce parkowania. I druga...
Tak, możemy wam powiedzieć, że my kiedyś stawialiśmy przy pływalni, nie? Przy basenie i tam oczywiście też się płaci, ale to nie są jakieś takie wysokie ceny.
Ale zobaczcie w necie, to nie chodzi o to, że, że tam jest, że to jest bezpłatne, bo to się wszędzie płaci, już wszędzie są te zony płatnego parkowania, ale po prostu nie ma miejsca tak naprawdę, nie?
Mhm.
Także, także to warto sobie z-, zwrócić na to uwagę. I tak jak my z Martą jesteśmy tu któryś z kolei raz, to też doszliśmy do wniosku, że zwiedzanie Szybenika lipiec, sierpień to chyba nie jest najlepszy pomysł. Jak,
Zwłaszcza wchodzenie na tą fortecę.
bo zwróćcie uwagę, że tutaj, tutaj są takie górki, no także no jest troszeczkę ostro, jakby miało być ze czterdzieści stopni w cieniu. Ale naprawdę warto przyjechać do Szybenika.
I kochani, to już wszystko. Do zobaczenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Prosimy o co?
Subskrypcje i lajki w górę.
I możecie coś pisać też w komentarzach, zawsze nam jest też bardzo miło.
Tak jest.
Pa!
Pa!